Cześć, od jakiegoś czasu sztuczna inteligencja jest na ustach każdego. Każdy mówi o popularnym ChatGPT, jednak dzisiaj chciałbym pokazać Wam mniej popularną alternatywę, jaką jest Notion A I, które jakiś czas temu zostało udostępnione dla wszystkich. Film będzie podzielony na trzy kategorie, czyli podróżowanie, tworzenie treści oraz nauka, i pod każdą z tych kategorii będę podawał realne przykłady zastosowania A I. Ok, jesteśmy już w Notion. Zaczniemy sobie od kategorii podróży, czyli pokażę Wam, jak możemy sobie zaplanować podróż, korzystając ze sztucznej inteligencji, ale zanim do tego przejdziemy, chciałem pokrótce pokazać, jakie są możliwości Notion A I. Więc jeśli otworzycie sobie stronę Notion, to wystarczy, że naciśniecie spację, pokaże Wam się lista wszystkich dostępnych opcji. Więc możemy między innymi wykorzystywać to do generowania pomysłów, e, pisania postów na bloga, social mediów. Jeśli zobaczymy więcej, to też jakiś list to do, e, opisów pracy, maili sprzedażowych i tak dalej. Ale główne zastosowanie Notion A I to po prostu coś podobnego do ChatGPT, w którym możemy wpisywać cokolwiek chcemy. No i dzisiaj będziemy głównie na tym, e, bazować. Później, jeśli tekst zostanie wygenerowany, no to możemy jeszcze na przykład go jakoś poprawić, e, skrócić, e, wydłużyć albo na przykład zmienić ton na bardziej profesjonalny albo na, na bardziej przyjacielski. Także tutaj tych opcji jest wiele. Jako że powoli zbliża się okres wakacyjny i pewnie większość z Was planuje już jakieś dłuższe podróże albo szybkie tripy, no i zamiast Google'a możecie też wykorzystać sztuczną inteligencję do przygotowania planu takiej wycieczki. Ja ostatnio byłem w Pradze, więc, e, mogę tutaj bazować właśnie na tym mieście, no i będę miał pewne odniesienie, czy ta sztuczna inteligencja nie wypisuje jakichś nam głupot. No i ja przygotowałem coś takiego. Planuję wyjazd do Pragi na trzy dni. Podaj mi listę miejsc w Pradze warte zobaczenia. I tu tak naprawdę moglibyśmy zakończyć, ale po kropce można dodać jakby na co ma to, na co to wyszukiwanie ma się u-, ukierunkować. Ja na przykład chciałem, aby uwzględniło mi punkty widokowe, e, na miasto. No i sprawdźmy teraz w takim razie, co tutaj nam, e, wygeneruje. Okay, mamy Stare Miasto, mamy Zamek Praski, oczywiście, e, standardowy most, e, Karola, e, tutaj jakieś, e, wzgórze z wieżą Eiffla, następnie znowu Pałac Praski, Pałac Wacława i, i dzielnicę żydowską, czyli wydaje mi się, że tutaj bardzo sensowne odpowiedzi. Ale teraz co możemy zrobić, to zaznaczyć ten tekst i teraz poprosić sztuczną inteligencję o przygotowanie planu na trzy dni. Sprawdźmy w takim razie, co nam wygeneruje. Ok, czyli podzieliło, podzielił nam to dosyć standardowo, e, czyli mamy dzień pierwszy Stare Miasto, Zamek Praski, Most Karola, e, więc przygotowało tutaj nam to bardzo ogólnie. E, co możemy zrobić, to poprosić jeszcze Notion o opis tych miejsc.
Ok, sprawdźmy, te, sprawdźmy teraz, co, co tutaj nam wygeneruje. Ok, czyli dodało nam po prostu po, po jednym zdaniu. Teraz już wygląda to, to fajnie, więc możemy sobie zobaczyć, co tak naprawdę jest i co kryje się pod tym, pod tymi słowami. Podróże to również jedzenie, także możemy poprosić Notion A I o zaproponowanie kilku dań oraz miejscówek wartych zobaczenia. Więc znowu naciskamy spację. Ja tutaj mam przygotowany taki oto tekst, czyli podaj przykłady posiłków wartych zjedzenia w Pradze, zaproponuj restauracje, które te dania serwują, a wyniki chcę zobaczyć w tabeli. No i zobaczmy, co tutaj uda nam się wygenerować. Wygenerowała nam tylko trzy rzeczy, czyli jakiś bigos, knedliki i zupę czosnkową, ale jeśli chcemy więcej, to możemy tak naprawdę wybrać tutaj Continue Writing. I wtedy Notion tutaj podaje nam dużo więcej miejsc. Widzę już błąd, że nie uwzględniło nam tabeli, więc jeszcze raz mogę to napisać. Sprawdźmy tutaj, czy teraz nam to uwzględni. No, liczyłem, że stworzy mi tabelę, pokazało mi to w takim formacie. W sumie dziwię się, bo wcześniej przed nagraniem sobie to testowałem i stworzyło mi tabelę. Jest to jeszcze wersja alfa, więc tutaj pewne rzeczy są do dopracowania. Widzę, że większość z tych rzeczy jest bardzo mięsna. Ja teraz chciałbym zobaczyć rzeczy, rzeczy bezmięsne. Ok, no i sprawdźmy, co uda nam się tutaj wygenerować. Wygenerowało nam dania bez mięsa, jakieś naleśniki, pierogi, zupę i, i omlet. Także fajnie. Tutaj widać, że, że to działa, chociaż jest to dosyć ubogie. Nie powiem, że, że liczyłem trochę na, na więcej rzeczy. No i ostatnią rzeczą, o jaką możemy poprosić sztuczną inteligencję, jest to, czy warto o czymś pamiętać tutaj jadąc do, na wycieczkę do Pragi. Zdaję sobie sprawę, że jest to dosyć ogólne zapytanie, ale jednak jestem ciekawy, co tutaj zostanie wygenerowane. W sumie widzimy, że przedłużyło nam to i dodało nam czwarty dzień, dodało nam rzekę oraz, oraz jakiś zamek. No ale ja jeszcze tutaj zaznaczę, aby kontynuowało nam pisanie. No tutaj podaję kolejne tutaj zabytki, niektóre z nich się już, już powtarzają, ale ok, mamy tutaj inne przydatne informacje. To jest bardzo fajne, czyli tutaj jakiś tip z, z czeską Pragą. Następnie nie należy płacić w restauracjach cen, cen wyższych niż wskazane w, w menu. Jakie są najlepsze pamiątki w Pradze. No i teraz podstawowe, jaką mamy tutaj walutę w, w Czechach. Także to jest super na, na plus. Myślę, że mógłbym znaleźć to w Google, ale prawdopodobnie na jakimś blogu, a tutaj mam takie szybkie podsumowanie, co, co mogę mieć.
Szybki przerywnik. Jeśli nadal oglądasz ten film, to znaczy, że Cię zaciekawił. Nie zapomnij dać łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ pozwoli mi to rozwijać kanał. Dzięki! Przejdźmy teraz do tego, jak sztuczna inteligencja może pomóc nam w nauce. Mam na myśli tutaj głównie studia oraz szkołę, ale równie dobrze też w pracy może nam się to przydać. No i takim podstawowym zastosowaniem, z którego większość z Was korzystała, jest po prostu pisanie artykułów w ramach, w ramach jakichś zadań domowych. Sam z tego korzystałem, odpowiedzi są w miarę sensownie, jednak w przypadku ChatGPT mój problem był taki, że nie podawało mi realnych źródeł albo ciężko było te źródła dostać, a jeśli już mi je podawało, to okazywało się, że one nie istnieją. Jednak w Notion już sobie to testowałem i źródła, które podaję, są realne, ponieważ od razu podaje mi link do źródła, co mogę sobie zweryfikować, gdzie w przypadku ChatGPT różnie z tym bywało. Także ja teraz chciałbym, aby Notion przygotowało mi artykuł porównawczy na tysiąc słów, który będzie dotyczył dwóch metod zarządzania czasem, metodę Pomodoro i metodę Getting Things Done. Chciałbym zobaczyć wady i zalety, a na końcu artykułu chciałbym, aby zaproponowało mi lepszą metodę. No i też e, dodałem podaj źródła, z których korzystasz. Jestem ciekawy, co zostanie wygenerowane. Ok, widzę, że tylko jedynym źródłem, z jakiego e, korzystali, to, to Wikipedia, e, więc chciałbym tutaj zaznaczyć e, Make Longer, aby przeredagowało mi, e, mi ten tekst, więc zobaczymy, co tutaj uda nam się, e, uda nam się zrobić. Widzę, że cały czas ten tekst jest dosyć krótki, ale co można zrobić, to mogę napisać zrób z tego tysiąc słów. No i zobaczymy, co uda nam się tutaj wygenerować. Ok, wydaje mi się, że teraz wygląda to już dosyć sensownie, czyli mamy wstęp opisujący dwie metody oraz następnie metodę Pomodoro, następnie metodę Getting Things Done. Mamy tutaj wady i zalety obu z tych technik oraz na samym końcu decyzję. On tutaj zaproponuje połączenie obu metod i zrobienie takiej hybrydy. Cały czas korzysta z Wikipedii, to z jednej strony jest ok, ale kiedy sobie generowałem coś innego, to było tam podanych kilka źródeł, także możecie sprawdzić, czy w waszym przypadku też będzie tylko bazował na, na jednym źródle. To, co teraz zrobiliśmy, jest możliwe do zrobienia dzięki ChatGPT. Jednak co wyróżnia Notion A I, to funkcja, którą teraz Wam pokażę. Jestem teraz na swoim szablonie dla studentów. No jeśli wejdziemy sobie w przedmiot ekonomia, no to załóżmy tutaj mamy jakieś notatki. Ja tu wrzuciłem po prostu ekonomię behawioralną z, z Wikipedii, także tutaj jest cała, cała masa notatek właśnie z Wikipedii. No i teraz jak możemy to wykorzystać? Pierwszą opcją, jaką chciałbym Wam pokazać, to opcja generowania pytań. Więc możemy teraz wrzucić takie oto zapytanie. Wygeneruj mi listę pytań na podstawie materiału na tej stronie. Naciskam Enter.
I możecie zobaczyć, że teraz Notion generuje mi całą listę pytań, którą ja teraz mogę wykorzystać do nauki, czyli tu mam notatki, e, które, które mi się pokazują e, i mogę to schować i następnie spróbować odpowiedzieć na te, na te pytania. Mogę jeszcze zaznaczyć Continue Writing, czyli będzie mi generowało jeszcze więcej pytań, które tutaj, które się pojawiły w tych notatkach. My, więc myślę, że do nauki coś takiego jest świetne. Możecie zobaczyć, ile pytań tutaj mi wygenerowało. Domyślam się, że niektóre z nich to, to mogą być jakieś głupoty, no ale tak naprawdę, nie wiem, pierwsze lepsze, czym jest piramida potrzeb Maslowa, jak wpływa na zachowanie konsumentów. Wygląda to na całkiem sensowne pytanie, także możecie z tego skorzystać do nauki. A inną opcją Notion A I jest też podsumowywanie tekstu, czyli jeśli ja teraz nacisnę Summarize, Notion wygeneruje mi podsumowanie tej całej notatki, którą mam tutaj schowaną pod, pod tym toglem. Jest ona dosyć krótka, możemy tutaj wybrać Continue Writing, aby jeszcze nam coś więcej dopisało. Ok, no i tutaj już, już kontynuuje nam to pisanie, więc myślę, że do takiego końcowego podsumowania przed egzaminem bardzo fajna opcja. Także akurat jeśli o to chodzi, to bardzo duży plus dla, dla Notion A I, że, że generuje nam tutaj coś, coś takiego. Fajna, fajna w miarę krótka notatka. No w porównaniu do, do tego, co my tutaj mamy, to wydaje mi się, że bardzo dobrze nam tutaj to streściło. Osobiście moim ulubionym zastosowaniem sztucznej inteligencji jest obszar szeroko pojętego kontentu. Pomaga nam to generować pomysły na filmy, wpisy, szablony i tak dalej. Dla przykładu, tworząc ten film, bazowałem na tym, co Notion mi podpowiedziało. Więc tutaj możemy poprosić sztuczną inteligencję na przykład o to, że chcemy nagrać film na YouTube o przykładach zastosowania sztucznej inteligencji tutaj dla twórców internetowych. No i podaj kilka przykładów jej zastosowań oraz pokrótce je opisz, więc zobaczymy, co uda nam się tutaj wygenerować. I tak jest, generowanie treści i personalizacja, optymalizacja S E O, czyli wszystkie nasze teksty mogą być bardziej zoptymalizowane pod wyszukiwarkę, i do analizy danych albo jakaś automatyzacja procesu, więc to jest to dosyć tutaj ogólnie opisane, no ale można to, można to wykorzystać. Jednak co lubię dużo bardziej, to możliwości generowania tekstów. Jako że prowadzę swój własny newsletter o Notion, do którego Was serdecznie zachęcam, możecie się na niego zapisać, korzystając ze strony podanej w opisie. No i piszę w nim o jakichś aktualizacjach Notion, ciekawostkach oraz o jakichś nowych szablonach, które tutaj wypuszczam na, na stronie. Więc jako że za niedługo chcę przygotować nowy wpis do newslettera, to mogę wykorzystać szablon Notion, więc wystarczy, że nacisnę spację No i przygotowałem sobie tutaj taki tekst, czyli prowadzę newsletter, który skupia się na aplikacji Notion. Piszę w nim o nowych aktualizacjach, poradach i szablonach. Przygotuj nowy wpis newslettera, w którym powitasz subskrybentów, napiszesz, na, napiszesz najpopularniejsze kanały na YouTube do nauki Notion oraz zapytasz subskrybentów, czego oczekują od tego newslettera. Sam jestem ciekawy, co uda nam się tutaj wygenerować, no ale w takim razie e, zobaczmy. Ok, widzę, że poleciło mi dobre kanały na, na YouTubie, ponieważ e, kojarzę tutaj i, i śledzę te nazwiska, ale no na pewno chciałbym, żeby ten tekst był, był dłuższy, więc tutaj e, muszę, muszę zaznaczyć, aby, aby to było jeszcze raz przegenerowane, no ponieważ to jest trochę, trochę za krótkie. O super, tutaj też podało mi, co udało się dodać do, do samego Notion. Zaznaczę jeszcze tutaj Continue Writing, aby spróbowało mi, mi coś dopisać, e, czyli wygeneruje mi to jeszcze raz. E, Zobaczymy, jak tutaj to, to będzie wyglądało. Ok, kilka ulubionych sposobów na, na organizację pracy, więc to, tą część mogę wykorzystać. Mogę wykorzystać część dotyczącą YouTube'a. No i może, możecie zobaczyć, że tak naprawdę w minutę wygenerowało mi bardzo dużo tekstu, które teraz będę mógł wykorzystać już do, do newslettera. Oczywiście nie przekopiuję tego jeden do jednego, ale mam pewnego rodzaju inspirację. No już mogę sobie na tym bazować, aby przygotować ten newsletter. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zachęcam Was do sprawdzenia sztucznej inteligencji od Notion. No i jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach i postaram się pomóc. Na razie.